Mnie kolej. Ja popełniłem dość obszerny tekst, prawdę mówiąc, jak Państwo już niektórzy dotarliście w kolejnym zeszycie, czyli czwartym, bo próbowałem syntetycznie uchwycić ten ciąg różnych dążeń wolnościowych, narodowościowych, socjalnych, społecznych i tak dalej. Materiału jest dużo, prawdę mówiąc. Ja Wam Państwo spróbuję tak tytułem zainteresowania tym, co macie w publikacji, pokazać prezentację. A prezentacja jest dość obszerna, składa się z wielu, wielu, wielu slajdów. Jak Państwo zobaczycie i się zastanawiam, właśnie będę chyba bardzo nawiązywać tak ogólnie, wyjątkowo do nawet wielu z nich. I pokażę Wam Państwo tutaj sporo także dokumentów zeskanowanych. Tytułem wprowadzenia, to o czym mówił profesor Woźniczka. Za sztandar buntu chwycili oczywiście przedstawiciele inteligencji. Często byli to przedstawiciele zdeklasowanej inteligencji, bo o czym mówił wcześniej profesor Woźniczka, w szeregach robotniczych, załóg robotniczych było wielu synów szlacheckich, którzy tu przybywali do pracy, do huty bankowej, do kopalni Flora i do wielu innych pomniejszych, prawdę mówiąc, kopalni na obszarze nie tylko Dąbrowy Górniczej, ale i całego Zagłębia, i napotykamy dowody tego w różnych dokumentach zgromadzonych w różnych archiwach. Także często było tak, że trzon tej klasy właśnie robotniczej stanowili właśnie zajmujący różne stanowiska zdeklasowana szlachta, a wspierana także oczywiście przez chłopów, którzy tu gremialnie przybywali z okolicznych wsi. W publikacji napotkacie Państwo często na różne właśnie miejscowości, nazwy miejscowości, z których przybywali ci robotnicy tworzący załogi poszczególnych zakładów. Dlaczego w tytule się pojawia data 1895 roku? Ano dlatego, że właśnie tutaj w Dąbrowie Górniczej uformował się Okręgowy Komitet Robotniczy Zagłębia Dąbrowskiego Polskiej Partii Socjalistycznej. I onże został uznany, czy można go zaliczyć do takiej kuźni kadr ruchu socjalistycznego. Prawdę mówiąc, to właśnie tworzący ten komitet osoby bardzo często inicjowały różne wystąpienia, pochody, prawdę mówiąc, prowadziły różne szkolenia i tak dalej, i tak dalej. Duży udział mieli w wywoływaniu różnych Protestów, jak tu Państwo widzicie, informacja także pod Hutą Katarzyna. Tutaj na tej zeskanowanej fotografii widzicie Państwo pogrzeb jednej z 38 ofiar masakry pod Hutą Katarzyna. I tutaj podziękuję Muzeum Zagłębia za udostępnienie wielu ciekawych zdjęć, które znajdują się w archiwum tegoż muzeum w Będzinie zlokalizowanego. To tutaj krótka informacja, o czym już mówił przedmówca, pan Arkadiusz Rybak. Doszło do takiej sytuacji, że robotnicy, sięgając po władzę, zablokowali działania podejmowane przez administrację, prawdę mówiąc. Bardzo często ta administracja na czele z wojskiem, policją okazywały się bezsilne i prawdę mówiąc ten okres w literaturze zwykło się nazywać, podane macie okres od 31 października do 9 listopada mianem Republiki Zagłębiowskiej. W tym czasie powstało wiele komitetów bezpieczeństwa publicznego i tak dalej. Jest sporo ciekawych dotyczących tego materiałów archiwalnych. Tu jest jeden z komunikatów wtedy wydanych, upublicznionych Okręgowego Komitetu Robotniczego Zagłębia Dąbrowskiego z przełomu 1905 i 6. Tutaj oczywiście władze rosyjskie przeciwdziałały na ile mogły, zaostrzały represje, wprowadzały stan wojenny i tak dalej. Tutaj macie Państwo dokument do tego nawiązujący, o tym mówiący, podpisany przez generała gubernatora w Piotrkowie, Rodkiewicza. Tak krótko mówię, przesuwając się, czyli pozostawiając za sobą rewolucję 1905 roku, muszę powiedzieć, zwrócić uwagę na to, że te wydarzenia bardzo ożywiły, mimo oczywiście represji przeróżnych, ożywiły w ogóle sytuację tutaj społeczną na obszarze Zagłębia Dąbrowskiego. Umożliwiły to także przyjęte akty prawne dość liberalnie określające funkcjonowanie różnych organizacji, stowarzyszeń i związków, jak ta z 1906 roku. Za sprawą tej ustawy nastąpił swego rodzaju wysyp różnych organizacji, jak choćby Straży Ogniowych Ochotniczych, prawdę mówiąc, związków zawodowych różnych branż. Tutaj macie Państwo dokument o powiadomienie o rejestracji oddziału Związku Zawodowego Pracowników Przemysłu Włókienniczego w Sosnowicach ówczesnych.
To kolejny dokument dotyczący założenia Towarzystwa Ochotniczej Straży, Ogniowej Straży w Sosnowicach. Te organizacje poza swoją działalnością podstawową, merytoryczną, prowadziły także działalność patriotyczną, prawdę mówiąc, szkolenia, odczyty, także bardzo bogata była, szeroka działalność tych towarzystw, stowarzyszeń. Nie tylko w Sosnowicach, ale i oczywiście w Dąbrowie Górniczej, Czeladzi, po części Będzinie. O właśnie, mowa o Będzinie. Tutaj macie Państwo skan zdjęcia, na którym są strażacy, druhowie będzińscy. Zdjęcie może z około 1909 roku. Co do tej Straży Będzińskiej, to ciekawe jest to, że za swoją działalność patriotyczną została ona zawieszona działalność i przez kilka lat nie istniała. Potem musiano dokonać reaktywacji tejże Straży Ogniowej. Też już o tym była mowa. Profesor Woźniczka, zagajając, mówił o tym, że uaktywniło się wiele, wiele organizacji typu Strzelec, drużyny strzeleckie, ale także Sokół, prawdę mówiąc, na obszarze Zagłębia Dąbrowskiego przenikały te idee tutaj także. I tutaj macie Państwo wymienione różne miejscowości, macie Państwo nazwiska podanych osób, które się angażowały w działalność Sokoła, jak choćby Kazimierz Strokowski, wykładowca szkoły górniczej. Są wymienione miejscowości miasta zagłębiowskie, także małe osady górnicze, jak Niemcy na przykład, kolonie górnicze. Co do Sokoła, tutaj kolejny slajd, gniazdo Sokoła w Będzinie. W samym centrum tegoż jest Benedykt Misiurski, który szefował temuż gniazdu, przewodził mu. Była mowa już o strzelcach, o Związku Strzeleckim, równolegle funkcjonowały drużyny strzeleckie. Tutaj macie Państwo sporo nazwisk i wiele z tych nazwisk jest znanych Wam Państwo, jak choćby Aleksy Bień, prawda, czy Stanisław Zwierzyński. Są podane miejscowości, w których ten półjawny związek zakładał swoje struktury. A tu strzelcy właśnie na zdjęciu. To strzelcy kopalni Grodziec, którzy w większości umundurowani, w czapkach na głowie. W późniejszym okresie, tak przesuwając się z poszczególnych okresów, czyli do czasu okupacji niemieckiej i austriackiej, Władze zaczęły przyjmować, zaczęły korzystać z możliwości takich po wycofaniu się kozaków, policji, wojska rosyjskiego, straże obywatelskie. I takowe straże, jak tu Państwo znajdujecie informacje, uformowały się w większości miast, a także mniejszych miejscowości, także i Koziegłowy, Siewierz, bo tam też takie straże obywatelskie powstały w formie komitetów, najczęściej z aktywnych, spośród najbardziej aktywnych mieszkańców danych miejscowości. Nawet jak znalazłem informację, w archiwach zadzierzgnęła się Rada Okręgowa Władz Obywatelskich Zagłębia Dąbrowskiego na czele z Witoldem hrabią Sonntagiem. A tu zdjęcie właśnie jednego z oddziałów, dąbrowskiego oddziału, jak Państwo widzicie, licznego, nader licznego. To też zdjęcie z zasobów Muzeum Zagłębia w Będzinie. Tutaj kolejny dokument, dokument Okręgowego Komitetu Robotniczego, o którym już mowa była, który w dalszym ciągu funkcjonował. W dalszym ciągu jego egzekutywa była mocno, mocno aktywna, wydawała różne dokumenty. Siedziba mieściła się w Dąbrowie Górniczej. Macie Państwo podany skład personalny, nawet z funkcjami pełnionymi przez ważniejszymi przez członków tejże egzekutywy dąbrowskiej. Inną organizacją na pewno były legiony, do których to gremialnie ruszyli mieszkańcy miejscowości zarówno miejskich, jak i też po części miejsko-wiejskich czy wiejskich, prawdę mówiąc. Są dokumenty zachowane austriackie, gdzie można ustalić dokładnie, jak z poszczególnych miejscowości, którzy w skład tychże zaciągali się do tychże legionów i znajdziecie Państwo ten wykaz właśnie w rozpisaniu na poszczególne miejscowości w moim tekście. Legioniści oczywiście, zaciągnąwszy się, brali udział w wielu bitwach, choćby Krzywopłoty, prawdę mówiąc, gdzie wielu poległo zresztą i groby tam się znajduje. Tutaj macie Państwo sylwetkę Leona Berbeckiego, sztabskapitana ówczesnego Leona Berbeckiego, który formował takie grupy, pierwsze kompanie hutników Sosnowca i Dąbrowy Górniczej i potem wspólnie z innymi dowodzącymi tymi grupami, jak Janem Ziętarskim na przykład, czy Józefem Zmorzysko-Szajewskim, Stanisławem Szlenkiem ruszali właśnie na miejsca zgrupowań toczących się walk i ofiarnie walczyli.
Kolejną organizacją, do której nawiązuję i którą omawiam w swym tekście, to jest Polska Organizacja Wojskowa. Macie Państwo podane tutaj poszczególne struktury z osobami, które przewodziły, stały na czele tych struktur, czyli w Dąbrowie Kazimierz Kieszkowski na przykład. Tu jest ciekawa sylwetka, postać Aleksandra Gonzagi Myszkowskiego, pochodzącego z bogatego rodu Myszkowskich, z Myszkowic podzagłębiowskich. Tenże porucznik ówczesny bardzo walecznie walczył, zasłynął, jak tu Państwo znajdujecie informację, poprowadzeniem do szturmu brawurowego na bagnety legionistów pod Kostiuchnówką. Macie tutaj Państwo datę tej bitwy pod Kostiuchnówką. Tu jest informacja o Polskim Korpusie Posiłkowym, który powstał z legionistów II Brygady Karpackiej. Macie Państwo wymienione miejsca, zarówno werbunku tutaj, nawet pojawiają się osoby, które ten werbunek prowadziły, prawdę mówiąc, byli to zarówno Austriacy, jak i także Polacy, którzy mieli duży udział w tym werbunku. I macie Państwo wymienione miejscowości, pola bitew, gdzie zginęli właśnie ci żołnierze legioniści. Jeżeli chodzi o odzyskanie niepodległości, to ciekawa sytuacja była. Ona szybciej nastała w Dąbrowie Górniczej, prawda, bo była okazja do tego. Stało się to w pierwszych dniach listopada, także za sprawą byłych legionistów i peowiaków. Tu się pojawia nazwisko podporucznika Wąsika, który z grupą legionistów zajął koszary 13 Batalionu Strzelców Polnych w Dąbrowie Górniczej. No i mieli duży udział potem w utworzeniu Rady Komisarzy Ludowych, które to Rada podporządkowała się tymczasowemu rządowi Republiki Polskiej w Lublinie. Także niepodległość szybciej zawitała do Dąbrowy Górniczej niż na pewno Sosnowca już wtedy znajdującemu się pod okupacją pruską. Trwało to nieco dłużej i później tam się stało. Oczywiście, jeżeli chodzi o przejmowanie władzy, to nie tylko do tego włączały się ugrupowania niepodległościowe czy narodowo-niepodległościowe, ale i także typowo lewicowe, prawdę mówiąc, także i komunistyczne, związane z SDKPL-em, odłamem PPS-u zwaną lewicą i tak dalej, i tak dalej. Rada Delegatów Robotniczych była bardzo aktywnym ciałem, prawdę mówiąc, nie tylko w Dąbrowie Górniczej.
Tu na tym slajdzie Państwo znajdujecie informacje na temat takiej legalnej już struktury tutaj, czyli Komisariatu Rządu Ludowego, który został utworzony po zawarciu porozumienia między Piłsudskim a Radą Regencyjną. I pierwszym komisarzem był dr Stefan Falkowski, związany z Sosnowcem, a wcześniej intensywnie z Czeladzią. Powstawały też organizacje, powstawały też oddziały milicji miejskiej. Najczęściej tworzyli te oddziały członkowie Straży Ogniowych, Obywatelskiej, Sokoła, Peowiacy. Macie Państwo tutaj nazwisko nawet podane komisarza do Rządu Narodowego na powiat gliwicki, Konstantego Strzeleckiego, który jednak krótko nim był, a po nim otrzymał tę funkcję pełnił kapitan Felicjan Sławoj Składkowski, który wtedy był jednym z najstarszych tu rangą legionistów. I może jeszcze na samo zakończenie, mimo że ta niepodległość zawitała gwałtownie i różnie w różnych dniach w poszczególnych miejscowościach, to zaczęły na porządku dziennym pojawiać się konflikty, spory o to, jak to ma wyglądać, jaki ma być udział poszczególnych odłamów w przejmowanej władzy. Zagłębie się podzieliło na dwa okręgi, o czym Państwo tu znajdziecie informacje, prawdę mówiąc, no i doszło do dużych różnic między endecją reprezentowaną przez Stefana Falkowskiego właśnie i socjalistami PPS, PPSD, Kazimierzem Tłuczewskim i tak dalej. Także sporo się tutaj działo także i w tym okresie. Na ten temat też piszę w swoim tekście. Dziękuję bardzo.